Witam. Rumun na warsztacie. Kurde, zepsuł się. Stuka, puka, stuka, puka. Ja mówię, ty Rumunie, co tam znowu cię puka, stuka? No i się okazało, że w tamtą stronę zrobiłem. Powiedzmy. A w Rumunię stuka, puka, końcóweczki. Tr, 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 tr. Tak stukało jak włącznik stabilizatora takie robiło. Takie szybkie stuki. Tr, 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 tr. Ja myślę, co tu stuka? Myślałem z początku, że wahacz, bo tam gdzieś widziałem, że delikatnie guma z tamtej strony zmieniła kolor, jakby się troszkę oberwała. No ale rozebrałem te koło. Posprawdzałem, nie. Jest tam, ale nie takie stuki. Końcóweczka. No ale niestety jeszcze w Rumunię. Jak złapie amortyzator, chodzi. No i na górze jest te łożysko. Tam, tam. Tam, tam, tam. Poczekajcie. Może coś tu się uda zrobić. No powinno być tutaj lampa. Dać się włączyć, ale się nie chce dać włączyć. O, pokażcie tutaj na czoło. O, tam do góry jest poduszka pod spodem. O, tam. Trzeba będzie amortyzator wyciągnąć, bo wymieniałem poduszki i amortyzatory. No ale dziś, kurde, 4-5 lat już to minęło. I o, już sobie tutaj śruby popstrykoliłem. Posprejowałem, końcówki posprejowałem. Zaraz tu szczoczką wezmę i to sobie wyczyszczę. No i taka robota dzisiaj. Jeszcze w PEG-ze, póki ciepło, zrobiłem myjnię i odwaliłem myjnię. Umyłem John Dendera po ostatnich wojażach. Kubusia z opryskiwaczem zdało się umyć. No i co? No, trzeba to zrobić na razie. Nie wiem, co z tymi amortyzatorami, kurde, z tymi poduszkami. Znowu trzeba będzie koło ściągać. Nie wiem właśnie, czy to tak ło, czy to jest na miejscu, już się nie dodzwonię. Bo może to bym wziął i zostawił na jutro. Ale jak nie będzie, no dobra. To się zrobi kiedy indziej. Już wiadomo co jest, dwa amortyzatory trzeba wyciągać i na razie tą końcówkę. Jak będę miał dwie, to wam tutaj zrobię film i wam pokażę, jak wyglądały dziady. A też były zmieniane na 100 tysięcy. 50 tysięcy wytrzymały i pół poszły. Pozdrawiam. No i mamy. To jest prawa od strony pasażera. Ach, kurde, jak chodzi. Nówka. A to jest lewa od strony kierowcy.
Gdzieś tam. Potem te auta jakoś tak dziwnie się prowadzą, takie jakieś gumowe, kuźwa, no i o. No i Kris Rolnik tutaj sobie dzisiaj pięknie porobił. Ale jeszcze następna robota się szykuje z Rumunem, ale to już. To już, tu lewarek trochę szczela. A tak wygląda nowa końcóweczka. Założona, dokręcona, sprawdzona, zakontrowana. Przydałoby się na zbieżność pojechać, ale jest na to fajny patent. Mniej więcej tam te końcówki były bardzo podobnej długości. Może się różniły pół milimetra, milimetr w tych granicach. No i mniej więcej ustawiłem je tam, tą nakrętkę tylko popuściłem. Potem ją dokręciłem tak delikatnie, prawie, prawie żeby dotykało. Odkręciłem końcóweczkę. Tyle się wkręciła nowa do tego samego momentu. Zakręciłem, zakontrowałem i tak niektórzy na patencie mówią, wtedy nie trzeba ustawiać zbieżności, ale będzie można gdzieś tam przelecieć i w razie czego zobaczyć, bo wiecie, zbieżność tam, nie wiem, 6-7 dych, a zerżnie nowe opony zimowe czy coś, no to wtedy będzie już nie 6-7 dych, tylko zaraz dwie stówy za sztukę i 4 stówy, także to będzie pozorna oszczędność. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć.